Więc tak, wchodzimy tylnym wejściem. Wtedy mamy dwadzieścia sekund na włączenie alarmu. I ty załatwiasz ochronę, a ja wyłączam kamery. Następnie szybem wentylacyjnym przedostajemy się do pokoju.
Dobra, czekaj, czy my w ogóle mamy jakieś maski?
Spokojnie. Mam to ogarnięte.
Dom z papieru? Joker? To w ogóle jest ten sam film, stary. No jakiś rok temu bylibyśmy oryginalni. Nie no, zróbmy coś swojego. Wiesz co, mam pomysł.
Wiadomość z ostatniej chwili. Jesteśmy przed siedzibą Banku Centralnego, gdzie miał dzisiaj miejsce bardzo zuchwały napad. Dwoje zamaskowanych bandytów co prawda zostało złapanych po dwunastu minutach, ale nie można im odmówić oryginalności, gdy napada się bank w takim stroju. Chcieli ukraść miliony, ale na pewno nie kradli pomysłu na siebie. Z miejsca wydarzeń Antoni Kamiński.